Cześć, tutaj Filip. Żeby zacząć swoją przygodę z programowaniem, nie trzeba dużo. W zasadzie dzięki darmowym źródłom wystarczy jedynie dostęp do internetu. Jednak żeby dostać swoją pierwszą pracę jako programiści, no szybki kurs zrobiony w weekend niestety nie wystarczy. Musimy poświęcić więcej czasu i poszukać dodatkowych źródeł wiedzy. Co zatem powinniśmy zrobić w takiej sytuacji? Mam nadzieję, że w tym odcinku przybliżę Was do odpowiedzi na to pytanie. Zapraszam. Wyróżniłem cztery najpopularniejsze metody kontynuowania nauki programowania aż do momentu uzyskania swojej pierwszej pracy. Pierwsza z nich to korzystanie z darmowych źródeł. Takim darmowym źródłem są na przykład filmy na YouTubie. Autorzy często łączą je w całe serie, tworząc kompleksowe tutoriale. A jak znaleźć takie tutoriale? Jeśli lubicie wiedzę przekazywaną w formie wideo, no to tak jak wspomniałem, możecie korzystać na przykład z YouTube'a i w wyszukiwarce wpisać po prostu frazę, która Was interesuje. Na przykład jeśli chcecie nauczyć się programowania JavaScriptu, no to wystarczy wpisać JavaScript tutorial. Ilość dostępnych materiałów, zwłaszcza w języku angielskim, jest naprawdę ogromna, a jeśli znajdziemy jakiś fajny filmik, to zawsze możemy również wejść na kanał autora i sprawdzić, czy nie oferuje on jeszcze więcej tych darmowych materiałów. Analogicznie możemy poszukać podobnych tutoriali, ale w innej formie, na przykład artykułów albo blogu w Google. Tutaj jednak do wyszukiwanej frazy należy dodać słowo darmowy, bo nie wszystkie oczywiście wyniki będą darmowe. Wpisujemy więc na przykład darmowy tutorial JavaScript lub JavaScript free tutorial. Druga opcja to wykupienie płatnego kursu internetowego. Takie płatne kursy są w zasadzie nieco podobne do darmowych tutoriali. Najczęściej składają się one również z lekcji w formie wideo, ale oprócz tego w pakiecie bardzo często otrzymujemy również na przykład quizy, zadania, artykuły albo w ogóle konsultacje z mentorem. Prawda jest taka, że takie kursy najczęściej przychodzą do nas same w formie reklam. Jeśli jednak chcemy go poszukać, to wystarczy, że w Google wpiszemy ponownie kurs JavaScript, jeśli szukamy na przykład kursu JavaScript i tym razem już nie dodamy słowa darmowy. Opcja numer 3 to tradycyjne studia informatyczne. Jeszcze parę lat temu dość powszechna była opinia, że bez studiów informatycznych nie zostaniesz programistą. No, dzisiaj w 2020 roku sprawy <laughs> wyglądają kompletnie inaczej, bo to, że do zostania programistą nie potrzebujesz studiów, to w zasadzie nie jest już opinia, a fakt. Co nie znaczy, że studia nie niosą za sobą korzyści, ale o tym będziemy mówili później, więc przejdźmy już do opcji czwartej, czyli bootcampów. Bootcampy albo szkoły programowania początkowo miały formę wyłącznie stacjonarną, jednak teraz coraz częściej dostępne są również w formie online. Łączą one ze sobą nieco studia tradycyjne i te płatne kursy. Skupiają się na jakiejś wąskiej dziedzinie i przekazywaniu wiedzy w konkretnym temacie, tak jak robią to kursy, płatne kursy, no ale od płatnych kursów bootcampy są znacznie bardziej kompleksowe.
Zajęcia zazwyczaj przeprowadzane są w grupach i z innymi studentami, ale i mentorami, którzy służą pomocą, a więc to jest dość podobne do studiów tradycyjnych. Każdą z tych metod sklasyfikujemy pod kątem 6 kryteriów, a będą to cena, efektywność, elastyczność, przystępność, wykształcenie samodzielności oraz jakość. Zanim zaczniemy dyskutować o konkretnych sposobach kontynuowania nauki, to proszę pamiętajcie, że dzielimy się swoimi opiniami. Oczywiście bazują one na faktach, doświadczeniach naszych i osób, z którymi mieliśmy przyjemność współpracować oraz jakichś ogólnych przeświadczeń panujących w środowisku programistycznym. Na pytanie, który sposób na kontynuowanie nauki jest najlepszy, nie ma jednoznacznej odpowiedzi, niestety. Każdy z Was musi taką odpowiedź znaleźć dla siebie, ale mamy nadzieję, że ta nasza analiza nieco pomoże Wam rozwiązać ten problem. Zdecydowaliśmy się na wybranie tych kryteriów, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że dla każdego z Was ich hierarchia jest różna. No przykładowo, gdy ja zaczynałem naukę programowania w wieku 22 lat, to dla mnie kluczowym kryterium była cena, bo studiowałem dziennie i utrzymywałem się w zasadzie z pieniędzy zarobionych przez wakacje. Także nie mogłem sobie pozwolić na zakupienie kursu za kilkaset złotych, nie mówiąc o szkole programowania. No ale nie przeszkadzało mi jakieś głębsze szukanie i poświęcanie większej ilości czasu na znalezienie materiałów, więc efektywność nie była dla mnie tak ważna. Kolejną rzeczą, którą muszę podkreślić, jest fakt, że no niestety jesteśmy trochę zmuszeni generalizować każdą z metod. Przykładowo mówiąc, że na studiach pojawiają się przestarzałe przedmioty, oczywiście nie mam na myśli wszystkich kierunków studiów, wszystkich uczelni oraz wszystkich wykładowców. Staram się jedynie uzmysłowić, że ryzyko takiego szkopułu jest no niestety duże. Nie przedłużając, przeanalizujmy kryterium pierwsze. Cenę. No cóż, tego kryterium nie trzeba raczej specjalnie definiować i oczywiście pierwsze miejsce tutaj przyznajemy darmowym tutorialom. I nie ma się tu za bardzo co rozgadywać, trzeba się cieszyć, że żyjemy w czasach, gdy tyle materiału darmowego jest dostępne. Czasami jedyny koszt, jaki musimy ponieść, żeby dany materiał dostać i móc się zacząć z niego uczyć, to zapisanie się do listy mailingowej albo polubienie fanpage'a na Facebooku, no ale powiedzmy sobie szczerze, że nie jest to duży koszt. Srebrny medal przyznajemy płatnym kursom. Ich cena waha się zazwyczaj od kilkudziesięciu przez kilkuset aż po kilka tysięcy złotych. Przeważnie dostęp do takich kursów kupujemy raz i mamy dostęp do materiałów na zawsze, jednak istnieją też kursy w modelu subskrypcji, to znaczy, że płacimy na przykład za miesiąc dostępu, ale po tym miesiącu już te materiały nie są dla nas dostępne. Oczywiście ten model subskrypcji jest nieco tańszy niż taki jednorazowy zakup kursu. Żeby zapisać się na taki bootcamp, potrzebujemy od kilku do kilkunastu tysięcy złotych. Bootcampy odbywają się w określonych terminach, ale po zakończeniu zazwyczaj mamy dostęp do materiałów, z których korzystaliśmy podczas takiego bootcampu.
No i jak widać, poza podium znalazły się tradycyjne studia. Oczywiście najczęściej państwowe studia dzienne są darmowe, jednak nie wszyscy mamy możliwość studiowania dziennie. Pozostają wtedy studia zaoczne albo studia na prywatnych uczelniach, a cena takich studiów to również kilka tysięcy złotych, tylko że za semestr. A do tego dochodzą koszty dojazdów, materiałów albo w ogóle wynajmowania mieszkania, jeśli studiujemy w jakimś innym mieście. Tak więc jeśli najważniejszym kryterium jest dla Was cena, no to bez obaw możecie kontynuować naukę bardzo niskim, a czasami nawet zerowym kosztem. Przejdźmy więc do kryterium drugiego, czyli efektywności nauki. Jako efektywność nauki rozumiem to, ile czasu poświęconego na naukę daną metodą pozwoli nam zdobyć konkretne umiejętności. Przykładowo, jeśli chcemy nauczyć się tworzenia stron internetowych i metodą A zajmie nam to rok, a metodą B 3 lata, no to oczywiście metoda A w takim porównaniu wypada dużo lepiej. Tutaj według mnie pierwsze miejsce należy się ex aequo dwóm pozycjom: płatnym kursom oraz bootcampom. Dlaczego? No cóż, obie te metody skupiają się na przekazywaniu praktycznych i konkretnych umiejętności. Dodatkowo ich programy stanowią w miarę uporządkowany ciąg logiczny, także po skończeniu danej lekcji nie musimy się zastanawiać, co teraz powinniśmy zrobić, bo następna lekcja już na nas czeka. Kursy mają tę przewagę, że naukę można rozbić na mniejsze części, a jak już wspominaliśmy w filmiku, czy kariera programisty jest dla każdego, 2 godziny nauki codziennie przynosi lepsze efekty niż 14 godzin nauki w jeden dzień, na przykład w weekend. Jeśli ktoś ma jednak problem z samodyscypliną, która jest bardzo wymagana podczas przechodzenia przez taki kurs internetowy, no to bootcampy mogą mu pomóc, bo tam znajduje się wśród kursantów i mentorów i siłą rzeczy musi wziąć się do nauki. Dlatego pierwsze miejsce podzielone pomiędzy te dwie metody. Miejsce trzecie dla tradycyjnych studiów. Od razu wyjaśniam, skąd taka decyzja. Ten film powstał głównie z myślą o osobach, które dopiero zaczynają programować. Mogłyby one więc kontynuować naukę od darmowych tutoriali, istnieje jednak ryzyko, że poszłyby kompletnie w nie tą stronę, co trzeba i nauczyły się czegoś innego, może nawet innego języka. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli nauczyć się Java, a wylądowali na tutorialu JavaScriptu. I żeby nie było, ja też zrobiłem ten błąd na początku mojej przygody. Dla wyjaśnienia, Java i JavaScript to nie są te same języki i mają ze sobą mniej więcej tyle wspólnego, co kot i kotara. Ale wracając do studiów stacjonarnych, to mają one tę przewagę nad darmowymi tutorialami, że ktoś już ułożył ich agendę. Okej, może czasami jest nieco dziwna, ale stanowi w miarę uporządkowany ciąg logiczny. Jeśli jednak znacie się już trochę na programowaniu albo macie jakichś mentorów lub osoby z doświadczeniem, które mogą Wam poradzić, no to pozycje 3 i 4 mogą się dla Was zamienić.
Oczywiście pamiętajcie, że jeśli nie znacie żadnych osób pracujących jako programiści albo programistki, które mogłyby Wam poradzić, no to pamiętajcie, że zawsze możecie nas zapytać w komentarzach, a my postaramy się Wam pomóc. Kryterium trzecie, elastyczność w nauce. Jako elastyczność w nauce zdefiniowałem ilość ograniczeń, które przeszkadzają nam w podjęciu nauki daną metodą. No oczywiście im jest ich mniej, tym lepiej, ale przykładowo powiedzmy, że mieszkacie w Warszawie i macie do wyboru kurs online A albo kurs stacjonarny B odbywający się co weekend przez 2 miesiące w Krakowie. No oczywiście pod kątem elastyczności kurs A wypada dużo lepiej. Tutaj im bardziej restrykcyjne są ograniczenia, tym gorzej, tak więc pierwsze miejsce dla darmowych tutoriali. Możemy się z nich uczyć kiedy chcemy i gdzie chcemy, a dodatkowo nikt nie zmusza nas, żebyśmy ukończyli je w danym terminie. Jeśli więc nie możemy wygospodarować więcej niż godzina dziennie na naukę, no to okej, taki kurs nam nie ucieknie. Oczywiście będziemy go wtedy robić dłużej, ale nie będziemy musieli za to poświęcać innych ważnych dla nas rzeczy po to, żeby się nauczyć i żeby go skończyć. Na drugim miejscu, minimalnie za pierwszym, znalazły się płatne kursy. Tutaj sprawa wygląda bardzo podobnie do darmowych tutoriali, jednak niektóre płatne kursy są dostępne tylko w określonych ramach czasowych. No i czasami to może pokrzyżować plany. Przykładowo, kiedy złamiecie sobie nogę, macie dużo wolnego czasu, a kurs, który Was interesował, będzie dostępny dopiero za 3 miesiące. Na trzecim miejscu bootcampy. Tradycyjne bootcampy odbywają się zazwyczaj w weekendy, musimy więc zagospodarować wolne soboty i niedziele. Niektóre bootcampy są trochę mniej rozwleczone w czasie, ale wtedy musimy wziąć urlop, żeby na takim bootcampie stawić się codziennie. Dodatkowo tradycyjne bootcampy zazwyczaj odbywają się w określonych miejscach fizycznych. Musimy więc też pokonać bariery logistyczne i poświęcić czas na dojazd. Oczywiście wspomniałem już, że istnieją też bootcampy online, ale one zazwyczaj też odbywają się w określonych ramach czasowych. Również musimy wtedy zarezerwować większą ilość czasu na ukończenie takiego szkolenia, bo inaczej ono przepadnie. Jeśli chodzi o czwarte miejsce, to sytuacja wygląda podobnie jak z bootcampami, jednak w przypadku bootcampów mamy zazwyczaj kilka terminów szkoleń do wyboru. No a jeśli mówimy o studiach, to niestety, czy zajęcia są o 7:30 na drugim końcu miasta, czy w godzinach szczytu w centrum, to musimy się na nich stawić. Kryterium czwarte, przystępność. Jako przystępność zdefiniowałem łatwość, z jaką jesteśmy w stanie przyswoić dany materiał i według mnie na pierwsze miejsce zasługują tutaj bootcampy. Przede wszystkim dlatego, że takie bootcampy są skrojone właśnie na potrzeby osób początkujących. Mamy na nich dostęp do pomocy mentorów, a dodatkowo mogą oni również dostosowywać swoją formę przekazu do konkretnej grupy. Na drugim miejscu płatne kursy.
Podobnie jak bootcampy, płatne kursy przekazują wiedzę w równie przystępny sposób, a dodatkowo coraz częściej oferują też możliwość konsultacji z mentorem. Nie jest to jednak to samo, co posiadanie mentora na wyciągnięcie ręki przez cały weekend. Brązowy medal dla darmowych kursów. Niestety mają one te same wady co płatne kursy, a dodatkowo nie jest tak łatwo skontaktować się z ich autorem. Oczywiście możecie zostawić komentarz pod filmikiem, jeśli macie do autora jakieś pytania, bo nawet jeśli on nie odpowie, to być może ktoś oglądający filmik ma na tyle wiedzy, że będzie w stanie wam pomóc. No i jak widać, poza podium znalazły się tradycyjne studia. No niestety często wykłady są tylko monologami prowadzących i nie jesteśmy ich w stanie zapauzować, cofnąć ani dopytać o cokolwiek. I podkreślam jeszcze raz, że nie mówię tutaj o wszystkich przypadkach, bo istnieje naprawdę wielu genialnych wykładowców, którzy dają świetne wykłady. Musicie być jednak świadomi tego, że jest to naprawdę loteria. Kryterium piąte. Wykształcenie samodzielności. Jako wykształcenie samodzielności rozumiem to, jak dobrze dana metoda przygotuje nas do samodzielnej pracy w przyszłości. To, co jest najbardziej przystępną metodą, nie wykształci w nas takiej samodzielności jak metoda, której przystępność jest niska. No ale przykładowo, na bootcampach mamy cały czas do dyspozycji mentorów, jeśli więc czegoś nie rozumiemy, to możemy zapytać ich o radę, o pomoc. A niestety w prawdziwej pracy nikt nie będzie miał czasu prowadzić nas cały czas za rękę. Tymczasem na studiach, no cóż, jesteśmy zdani tylko na siebie. Takie wyrobienie sobie nawyku samodzielnej nauki, rozwiązywania problemów i szukania odpowiedzi jest niezwykle ważne w pracy programisty. Tak więc jeśli chodzi o wykształcenie czy też wypracowanie samodzielności, to pierwsze miejsce dla tradycyjnych studiów, drugie dla darmowych tutoriali, trzecie dla płatnych kursów, a czwarte dla bootcampów. Kryterium szóste. Jakość przekazywanej wiedzy. To kryterium jest bardzo podchwytliwe, bo w zależności od tego, na jaki kurs, tutorial, bootcamp czy studia trafimy, no to możemy tutaj przyznać albo pierwsze, albo czwarte miejsce. Nie ma tutaj żadnej reguły. Tak jak powiedziałem, wielu prowadzących na studiach prowadzi świetne, inspirujące wykłady, ale niestety zdarzają się też tacy, którzy zrażają studentów do programowania. I oczywiście tyczy się to również autorów kursów, bootcampów oraz szkoleń darmowych. Jak więc możemy sprawdzić jakość przekazywanej wiedzy? W przypadku darmowych tutoriali takim najprostszym indykatorem jest na przykład ilość łapek w górę, komentarze i generalne opinie o tym filmiku, które możecie pod nim przeczytać. Jeśli widzicie, że film ma dużo negatywnych ocen, a w komentarzach są wytykane często błędy, no to powinna się Wam zapalić lampka ostrzegawcza. Oczywiście, jeśli nie znamy tematu, o którym autor mówi, to nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy te komentarze są słuszne. Tak więc warto trochę pogłębić wiedzę na ten temat, na przykład oglądając filmy inne w podobnej tematyce albo szukając podobnych źródeł w internecie. A w przypadku płatnych kursów, bootcampów i studiów stacjonarnych warto sprawdzić najpierw o nich opinie.
Oczywiście autorzy kursów i bootcampów często na swoich stronach umieszczają recenzje absolwentów, ale najczęściej są to recenzje pięciogwiazdkowe. Także polecam poszukanie jakiegoś alternatywnego źródła informacji, na przykład wpisując w Google nazwę kursu i dopisując do niej opinia. Jeśli chodzi o studia, to przykładowo możemy w Google wpisać na przykład informatyka stosowana AGH, opinie i poczytać, co studenci i absolwenci mają do powiedzenia na temat tego kierunku. Dodatkowo można spróbować porozmawiać z osobami, które taki kurs, bootcamp czy też studia ukończyły. Pamiętam, że gdy ja zaczynałem naukę, to szukałem grup na Facebooku konkretnych kierunków i tam zagadywałem studentów. No i dzięki takim rozmowom wiedziałem, że studia to niestety nie jest to, czego ja szukam. Tak więc wygląda finalne zestawienie. Błagam, pamiętajcie, że ma ono Wam jedynie pomóc wybrać Waszą metodę nauki. Nie jest ono jednoznaczną odpowiedzią na to, jak dalej powinniście się rozwijać. Przykładowo w zestawieniu najgorzej wypadają zdecydowanie studia tradycyjne, ale dla wielu osób byłaby to naprawdę super opcja. Niosą one za sobą szereg korzyści, o których nie zdążyliśmy powiedzieć. Mogłoby to zająć następny odcinek i to samo tyczy się pozostałych metod. Jednak jeśli chcecie dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej na temat którejś z nich, to dajcie nam znać w komentarzu. Dzięki za oglądnięcie do końca. Na kanale znajduje się już kilka innych odcinków, w których odpowiadamy na najbardziej popularne pytania zadawane przez osoby początkujące. Jeśli taki content jest dla Was wartościowy, to proszę dajcie nam o tym znać, zostawiając łapkę w górę, subskrybując się do kanału albo pisząc o tym w komentarzu. Będzie to dla nas znak, że ta inicjatywa jest dobra i powinniśmy ją kontynuować. A jeśli macie pytania o jakiś konkretny temat, którego nie poruszyliśmy, no to zadajcie je również w komentarzu pod filmem albo na naszym Facebooku. A tymczasem to już wszystko. Serdeczne dzięki i zapraszamy do następnego odcinka.